Wodnik, czytanie na tydzień. Witaj, mój drogi wodniku. Tu mówi wróżka Helena i zapraszam Cię na Twoje spokojne czytanie kart tarota na najbliższy tydzień, od poniedziałku do niedzieli. Rozkładam 7 kart. Dla zdrowia szóstkę mieczy, dla relacji i miłości króla kielichów, dla finansów króla denarów, dla pracy i spraw zawodowych siódemkę mieczy, dla czasu tylko dla siebie pazia mieczy, dla rozwoju osobistego pazia kielichów, a kartą tygodnia z wielkich arkan jest gwiazda. Usiądź wygodnie, weź głęboki oddech i posłuchaj, co z nich płynie. Ten tydzień prosi o łagodność, jasność i odrobinę poezji w codzienności. Zdrowie, szóstka mieczy. Ta karta mówi o przejściu ku spokojniejszym wodom, o odzyskaniu lekkości w głowie i w ciele poprzez mądre oddalenie od nadmiaru bodźców. Twojemu układowi nerwowemu przysłuży się porządek informacyjny. Wyłącz kilka powiadomień, ustaw w telefonie stałe pory ciszy, jedz bez ekranu i kończ dzień bez przewijania wiadomości. Dodaj 15 do 20 minut spaceru bez słuchawek, najlepiej wzdłuż drzew albo w pobliżu wody. Wdech nosem, dłuższy wydech ustami, wzrok w horyzont. Po chwili poczujesz, jak napięcie opada. Dobrze zrobi krótki rytuał oczyszczający po pracy. Ciepła kąpiel stóp, rozciągnięcie karku i barków, szklanka letniej wody. 3 zdania zapisane w zeszycie o tym, co chcesz zostawić za sobą. Wprowadź stałą porę snu i zgaś światło nieco wcześniej niż zwykle. Szóstka mieczy leczy prostotą. Nie potrzebujesz wielkich rewolucji. Wystarczy kilka cichych mostów z hałasu do spokoju. Relacje i miłość. Król kielichów. Król kielichów przynosi dojrzałą czułość, obecność i gotowość, by słuchać do końca. W stałej relacji ułóżcie tydzień tak, by codzienność niosła małe, stałe gesty bliskości. Herbata po kolacji, rozmowa bez przerywania, uścisk w drzwiach, proste dziękuję, że jesteś. Gdy pojawi się trudniejszy temat, mów w pierwszej osobie. Jest mi lżej, gdy czuję napięcie, kiedy. Taki język nie rani, tylko otwiera. Król kielichów przypomina, że powaga spraw nie wyklucza łagodnego tonu. Jeśli jesteś sam, szukaj miejsc, gdzie rozmowa ma czas dojrzeć. Kameralny koncert, spotkanie sąsiedzkie, dyskusja w Domu Kultury.
Czytelnia, krótki spacer w towarzystwie. Nie chodzi o tłum, chodzi o oczy, które patrzą z uwagą. Nie graj, nie szukaj efektu. Twoja autentyczność sama w sobie jest piękna. Ciepły uśmiech i jedno szczere zdanie potrafią zdziałać więcej niż długi wykład o uczuciach. Finanse, król denarów. Król denarów uczy stabilności, odpowiedzialności i spokojnego wzrostu. To dobry czas na porządki, które dają realny spokój. Spisz stałe wydatki i sprawdź, czy wszystkie są nadal potrzebne. Zrezygnuj z subskrypcji, z których nie korzystasz. Połącz podobne opłaty w jednym dniu miesiąca. Uprość przelewy. Jeżeli planujesz zakup, wybierz jakość i trwałość, a nie chwilowy zachwyt. Zadaj sobie pytanie, czy ta rzecz posłuży mi dłużej niż jeden sezon? Czy da się ją łatwo naprawić? Czy faktycznie ułatwi mi życie? Dobrze działa niewielkie, ale regularne odkładanie, choćby symbolicznej kwoty. Chodzi o nawyk, nie o rekordy. Jeśli pojawi się temat stawek lub wynagrodzenia, przygotuj krótkie zestawienie efektów swojej pracy i przedstaw je spokojnie. Król denarów lubi liczby, konkrety i rzeczowe argumenty. Spokój w portfelu zaczyna się od spokoju w głowie, od jasnego po co i na co. Praca i sprawy zawodowe, siódemka mieczy. To karta strategii, cichej skuteczności i pomysłu, który omija zbędny hałas. Wodniku, tu możesz błyszczeć. Zrób inaczej niż większość, lecz zawsze uczciwie. Zamiast wielkiego skoku, mały sprawdzian pomysłu, wnioski, korekta, dopiero wtedy szerszy krok. Zadbaj o dyskrecję tam, gdzie sprawa dopiero kiełkuje i nie rozpraszaj energii opowiadaniem o planach wszystkim wokół. Wyznacz bloki czasu na skupioną pracę i krótkie okna na uzgodnienia, by nie tonąć w drobiazgach. Proś o doprecyzowanie celów na piśmie, nie z nieufności, tylko z troski o jasność. Zapisuj, co działa i dlaczego. Twórz proste instrukcje dla siebie i współpracowników. Twoją przewagą jest pomysłowość, ale jej skrzydła rosną, gdy trzyma je szkielet porządku. Siódemka mieczy nagradza tych, którzy myślą jak inżynier i czują jak artysta. Najpierw plan, potem lekki ruch, na końcu wyraźny efekt. Czas tylko dla siebie, paź mieczy. Paź mieczy budzi ciekawość i radość dociekania. Daj umysłowi to, co lubi najbardziej, świeże pytania. Wybierz jeden temat, który cię w tej chwili pociąga. Historia twojej dzielnicy, dawna pasja, zagadka, której nie rozwiązałeś.
i zanurz się na własnych zasadach. Kilka stron książki, dobre słuchowisko, krótka notatka ołówkiem, szkic mapy myśli. Nie musisz od razu umieć. Masz prawo pytać i porównywać. Zrób sobie kącik do czytania z ulubioną lampą. Odłóż telefon, postaw dzbanek wody. Paź mieczy lubi krótkie sesje połączone z ruchem. 10 minut marszu i dwa pytania do samego siebie. Czego się dziś dowiedziałem? Czego chcę spróbować jutro? To nie jest nauka pod presją. To zabawa poznawcza, która czyści głowę jak wiosenny przeciąg i pozwala wrócić do zadań z jaśniejszym spojrzeniem. Rozwój osobisty, paź kielichów. Paź kielichów niesie twórczą świeżość i czułość dla świata. Pozwól sobie na chwilę lekkości bez oceny. Narysuj prosty szkic. Nagraj kilka dźwięków. Zaśpiewaj cicho. Ulep coś z gliny albo ciasta. Napisz list do samego siebie z życzliwością, tak jak pisałbyś do przyjaciela, którego cenisz. Zrób poranne zapiski. 3 krótkie akapity o tym, jak się masz i czego pragniesz w tym dniu. Odkurz instrument, wyjmij farby, usiądź przy oknie i popatrz na niebo. Twórczość nie musi być wielka, by była prawdziwa. To mogą być także drobne akty czułości. Dolej wody kwiatom, zatrzymaj się przy drzewie, zbierz kilka liści o ciekawych kształtach, ułóż z nich małą kompozycję. Kiedy dajesz sercu przestrzeń na taką miękką zabawę, intuicja zaczyna mówić wyraźniej. Z czasem wskazuje kierunek nie gorącym krzykiem, tylko spokojnym tędy. Karta tygodnia, gwiazda. Gwiazda to nadzieja, uzdrowienie i powrót do esencji. To karta twojego znaku. Prosta, jasna, bez krzyku. Pod jej wpływem warto zdjąć z ramion cudze oczekiwania i wrócić do własnych wartości. Zrób wieczorny rytuał wdzięczności. Postaw szklankę wody przy oknie, popatrz w niebo, nawet jeśli zasnute chmurą, i wyszeptaj kilka zdań o tym, za co dziękujesz i czego chcesz zaprosić więcej. Gwiazda uczy, że właściwą drogę rozpoznaje się po oddechu. Tam, gdzie czujesz rozluźnienie, tam jest kierunek. Ona też przypomina, że autentyczność jest najkrótszą drogą do ludzi. Gdy mówisz prosto i działasz w zgodzie ze sobą, nie potrzebujesz ozdób. Twoje światło pracuje w ciszy, a jednak oświetla innym ścieżkę. Zaufaj, że to, co prawdziwe, ma swój czas. Nie przyspieszaj i nie udawaj. Wybieraj przejrzystość, prostotę i serdeczność wobec siebie.
Wtedy nadzieja staje się codziennym nawykiem, a nie odświętnym życzeniem. Podsumowanie. Szóstka mieczy zaprasza do porządkowania bodźców i spokojnego oddechu. Król kielichów wnosi czułość, uważność i słowo, które leczy relacje. Król denarów porządkuje sprawy pieniędzy, stawia na jakość i rytm, które dają bezpieczeństwo. Siódemka mieczy wspiera mądrą strategię i uczciwą innowację w pracy. Mały krok, wnioski, dopiero potem szeroki ruch. Paź mieczy daje radość odkrywania, która czyści głowę, a paź kielichów lekkość tworzenia i miękkość serca. Nad wszystkim świeci gwiazda, przywracając zaufanie do własnej drogi i spokój, który nie potrzebuje dowodów. Traktuj te słowa jak obecność kogoś życzliwego, kto siada obok na chwilę i mówi prosto. Wybierz jeden gest dla ciała, jeden dla serca i jeden dla spraw przyziemnych, a tydzień zacznie układać się miękko i jasno. Niech będzie dobry, wodniku, z myślą klarowną, krokiem lekkim i światłem, które płynie z ciebie naturalnie.